Cześć, dzień dobry wszystkim w poniedziałek. Ten tydzień zaczynamy od tematu, który powoduje w naszym mózgu mały roller coaster. To są te momenty, gdzie nasze przekonania nie spotykają się z rzeczywistością. Nazwałabym to poniekąd takim momentem zatrzymania, w którym masz do podjęcia decyzję. Czy nadal zostajesz przy swoich przekonaniach, czy jednak fakty i to, jaka jest rzeczywistość, wygrywa i trzeba przearanżować myśl, która mocno zapisała się w twojej głowie. Ten tydzień będzie o dysonansie poznawczym. Hej Aniu, mam problem po rozstaniu. Mój eks okazał się być przeciwieństwem tego, co prezentował na początku. Minęło sporo czasu, a ja nadal nie potrafię uwierzyć, że ten idealny partner z pozoru okazał się być największym kłamcą. Jak się uwolnić z tego myślenia? Dysonans poznawczy. To jest ten moment, w którym punkty tego, jaka jest rzeczywistość, przewyższają to, jakie wyobrażenie miałyśmy na ten temat. I niekoniecznie tutaj musi chodzić o relacje romantyczne, bo może to być w związku z przekonaniami o świecie, o rodzinie, o przyjaciołach, o pracy, o zawodzie. Jednak wydaje mi się, że jeżeli chodzi o relacje romantyczne, to właśnie tutaj jest największy ładunek emocjonalny. I tutaj wiele osób ma bardzo duże wyzwanie z tym, aby przearanżować myśli dotyczące związku czy partnera i dostosowanie ich do nowej rzeczywistości. Bo jak tak myślę o tych wszystkich sytuacjach, o wszystkich związkach, o których opowiadały mi kobiety, to słuchając tych opowieści miałam takie wrażenie, że one się obwiniają o to, że ktoś pozwolił im w coś uwierzyć. William James powiedział, że człowiek widzi świat przez pryzmat własnych przekonań. I teraz tak, jeżeli wywodzisz się z domu, w którym było bardzo dużo ciepła, w którym twoi rodzice dbali o ciebie, nie doświadczyłaś dużo bólu, cierpienia, odrzucenia, to z takim nastawieniem jako młoda kobieta wychodzisz do tego świata. I z automatu patrzysz na poznanych ludzi przez swój pryzmat, przez swoje doświadczenia, przez to też, jaka ty jesteś. Z drugiej strony, jeżeli jesteś osobą, która w dzieciństwie doświadczyła bardzo dużo odrzucenia, która nie mogła liczyć na opiekunów, gdzie twoje potrzeby były zaniedbywane, to również tym brakiem ufności do ludzi i świata wychodzisz na zewnątrz i to będzie też pierwsze, co będziesz doszukiwać w nowo poznanych osobach. I to wszystko są automatyzmy, które mają za zadanie sprawić, żebyś czuła się bezpieczna, że twoje przekonania, twój obraz świata się potwierdza z tym, co sama czujesz wewnątrz. Bo to, jak postrzegamy świat i innych ludzi, jest odbiciem nas samych wewnątrz. Więc jeżeli poznajesz osobę, która na początku jest spełnieniem twoich marzeń, jest bardzo zaangażowana, daje ci dużo ciepła, daje ci poczucie bezpieczeństwa, sprawia, że jesteś dla niej ważna i to jest coś, czego wewnętrznie sama pragniesz, to ten obraz mocno zapisuje się w twojej pamięci i uznajesz to jako prawdę. Uznajesz to, że ten człowiek, którego poznałaś na początku, jest właśnie taki. I moment, w którym jesteśmy, czyli rozstanie i nowy obraz tej osoby, która z pozoru na początku była tak bardzo idealna, tak mocno wpasowywała się w Twoje potrzeby, w Twoje przekonania, okazuje się być kłamstwem, dla Twojego mózgu to jest trzęsienie ziemi. Wszystko zaczyna drgać. Jedną z trudniejszych praw, jakie przyszło nam doświadczać w życiu dorosłym, to jest to, że ludzie potrafią kłamać i udawać, zwłaszcza w momencie, w którym mają bardzo dużo do ukrycia. I teraz co chcę przez to powiedzieć? Wyobraź sobie sytuację, że wchodzisz do restauracji, spotkać się ze znajomymi i okazuje się, że masz gdzieś tutaj plamkę. Więc chcąc ją ukryć, będziesz starała się zwrócić uwagę na coś innego. Albo na to, jaką masz ładną sukienkę, albo skierować wzrok na ich samych i przekierować uwagę rozmowy na nich, żeby nikt przypadkiem nie dostrzegł tego, że ta plamka gdzieś jest. I to się też dzieje w relacjach romantycznych. Jeżeli poznajesz człowieka, który wewnętrznie ma bardzo dużo konfliktów, wie, że jest nieszczery, że potrafi kłamać, że nie ma przepracowanych pewnych rzeczy, to on na początku może udawać, odwracając twój wzrok właśnie od tych elementów. Będzie ci się starał pokazać, że jest szczery, będzie starał się pokazać to, że możesz na niego liczyć. Będzie ci dawał dowody na to, żeby potwierdzić to, że obraz tego, jaki prezentuje tobie na początku, jest prawdą. Tylko że ludzi poznajemy w różnych okolicznościach, a to, jacy są naprawdę, często wychodzi w trudnych sytuacjach, w momencie, kiedy jest kryzys, w momencie, kiedy naprawdę potrzebujesz, żeby ktoś przy tobie był. I wydaje mi się, że dysonans poznawczy jest właśnie tym momentem, w którym fakty przewyższają liczbę przekonań, które wytworzyły się w twojej głowie na samym początku. Czyli to nie jest tak, że jeżeli na początku było dobrze i później nakryłaś swojego partnera na jednym małym kłamstwie, to pojawia się od razu ten dysonans poznawczy. Raczej wtedy pojawia się to wyparcie. Wyparcie, które ma na celu ochronę, ochronę Twoich przekonań, ochronę wizerunku Twojego partnera. To jest ten moment, w którym zaczynasz usprawiedliwiać to zachowanie, że pewnie miał zły dzień, że pewnie nie chciał dla Ciebie źle, że to się zdarzyło przez przypadek. Natomiast w momencie, w którym tych faktów jest za dużo w kontrze do tego, co partner pokazywał Ci na początku, to dysonans poznawczy jest alarmem, jest przystankiem, w którym albo zmieniasz swoje przekonania i widzisz rzeczywistość taką, jaka jest, albo wracasz do punktu, w którym myślisz o tym, że to nie może być prawda, że przecież widziałeś, jaki on był na początku, że to, jaki ci się prezentował, przecież skoro on taki był, to znaczy, że on taki jest. I dużo osób wtedy wini siebie, że to ze mną coś było nie tak, bo skoro on był taki na początku, a później się zmienił, to pewnie jest moja wina. To jest bardzo trudne miejsce dla osób, które mierzą się z dysonansem poznawczym. To jest też między innymi przykład tego, dlaczego wiele osób decyduje się na powrót do relacji, które im nie służą. I tak podsumowując ten temat, to chciałabym, żebyś wiedziała, że to nie jest twoja wina, że ktoś pozwolił ci uwierzyć w wizerunek jego taki, jakim chciałby, żebyś go widziała.
Ale ludzie potrafią udawać, ludzie potrafią kłamać, ludzie potrafią nas czytać i wpasowywać się w nasze potrzeby, w nasze oczekiwania, po to, żeby z nami być, po to, żeby od nas coś uzyskać. I to może być bardzo trudne doświadczenie, ale wydaje mi się, że jednym z wyjść, które mogą Ci pomóc, aby przestać tak usilnie odczuwać ten dysonans poznawczy, jest akceptacja tego, że on może być taki i taki. I to, czy jego prezencja na początku była szczera, czy nie, to jest trudne do oszacowania, bo to będzie wiedział tylko on sam. A to, co możesz wynieść z tej relacji, to to, że te wszystkie piękne rzeczy, które dostrzegałaś w drugiej stronie, są też o tobie, bo to nigdy nie chodzi o nich, to zawsze chodzi o nas. Więc to wszystko, co on pokazywał ci na samym początku, co odbierałaś poprzez niego, to był twój obraz. To był obraz tego, jaka ty też jesteś. Wiecie, niektórzy by mogli powiedzieć, że to jest naiwne, myśleć, że ludzie są dobrzy. Tylko że patrząc z tej perspektywy, że to my patrzymy na innych z środka na zewnątrz, czyli odbijamy to, co jest w nas na zewnątrz, to ja bym tego nie nazwała naiwnością. Ja bym to nazwała autentycznością. Tak, wewnątrz jesteś dobra, tego szukasz tego dobra u innych. A co do naiwności, która brzmi bardzo pejoratywnie w tej sytuacji, wydaje mi się, że to może być cenna lekcja. Cenna lekcja, żebyś chroniła to swoje dobro i nie ufała ludziom zbyt szybko, żebyś dawała trochę czasu na poznanie siebie oraz innych w różnych sytuacjach. Byś mogła ocenić, czy naprawdę ta osoba jest taką, jaka prezentuje ci się, czy tylko udaje, żeby zdobyć twoje zaufanie. I z tą refleksją Was dzisiaj zostawiam. Dziękuję bardzo za odcinek i do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć.